Dzisiaj powiemy o kryzysie politycznym we Francji, o problemach w niemieckiej koalicji. Przyspieszone wybory parlamentarne we Francji odbyły się na początku lipca. Wygrał je lewicowy Nowy Front Ludowy. Do dzisiaj nie udało się jednak zbudować większości parlamentarnej. Front Ludowy chce jednak rządzić będąc w mniejszości, dlatego zgłosił na premiera Lucie Castets. Tę kandydaturę odrzucił jednak prezydent Emanuel Macron, w którego opinii taki rząd nie będzie w stanie rządzić, dając jednocześnie sygnał frontowi, że powinien zbudować koalicję z innymi partiami. Francuskie media piszą o największym kryzysie politycznym w kraju od zakończenia drugiej wojny światowej. W Niemczech od trzech lat rządzi lewicowe S P D kanclerza Scholza we współpracy z mniejszościowym koalicjantem Wolną Partią Demokratyczną. Między koalicjantami od dłuższego czasu jednak iskrzy. W sierpniu rozgorzał nowy konflikt. Tym razem o samochody. S P D chce podobnie jak to dzieje się w Polsce zniechęcać do samochodów osobowych i promować transport zbiorowy, chociażby poprzez opłaty za parkowanie. Wolnościowcy domagają się darmowych miejsc parkingowych i ograniczenia inwestycji w ścieżki rowerowe. Wolnościowcy chcą też ograniczenia programów socjalnych dla poprawy sytuacji budżetu państwa.